Hej! Na początku chciałabym Wam życzyć wszystkiego najlepszego w nowym roku, samych pomyślności i spełnienia marzeń. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co dostałam na święta Bożego Narodzenia. Przychodzę do Was trochę późno z tym filmikiem, ale nie miałam jak nagrać wcześniej. Filmiki dodaję w środy i w soboty. Ale ten filmik może wyjść może w poniedziałek. Zobaczę, jak mi się uda. Zapraszam. Może póki pamiętam, dostałam ten sweterek niebieski, to jest z długimi rękawkami. Ten kolor to jest taki kolor błękitnego, bardzo miękki. Sweterek jest z Marks and Spencer. Tu taką większą rzeczą, którą dostałam na święta, jest smartwatch. Jest to Fitbit Versa 2. Pokażę Wam. Mam go na sobie teraz. Jest w kolorze zielonym. Opaska jest zielona i mam tutaj naokoło jest koloru złotego, różowego złota. Tu proszę zobaczyć. Co ta opaska ma w sobie? Co ten zegarek ma w sobie? Liczy co? Czy oni tu się reklamują? 24/7 heart rate tracking, czyli mierzy tętno 24 godziny na dobę. Ma wbudowaną Alexę, czyli jeżeli macie konto na Amazonie, to możecie podłączyć, się zalogować na swoje konto i wtedy możecie pytać Alexę o różne rzeczy. Chyba każdy już wie teraz, co to jest Alexa. I tak, następnie, jeżeli używacie tego zegarka do spania, jeżeli nosicie ten zegarek do spania, no to on będzie Wam mierzył Wasz sen i wtedy w aplikacji w telefonie sobie zobaczycie, jak długo trwały fazy snu. Głębokie, płytkie, jest faza REM i tym podobne. Co jeszcze? 4 plus dni bateria. Tu są jeszcze aplikacje, zaraz zobaczymy, co tutaj jest. Liczy kroki, puls, spalanie kalorii, oczywiście zegarek i data. No i dzisiaj ile kroków zrobiłam, teraz mój sen bardzo niedobry. A i możecie tutaj nastawić sobie aktywność fizyczną, także na przykład jak wychodzicie na spacer, na bieganie, na rower. Zaraz pokażę, zobaczymy.
Ile kilometrów przeszłam? Dobra, to nie. Jeszcze raz. Nie, tu. Na przykład na bieganie. No właśnie, rower, pływanie, bieżnia, jak to? Ciężary i tym podobne, no. To wtedy ustawiacie sobie, ile czasu to robicie. Stoper macie, alarm możecie ustawić, Spotify, czyli muzykę. Macie prognozę pogody, a można też tym zegarkiem płacić, tylko coś tam się logujesz i wtedy płacisz. Muzyka, relaks, to nie wiem, co tutaj jest. Ogólnie o, wasz kalendarz tak samo. Ja swojego kalendarza jakby nie połączyłam. No i różne zegarki. Tu w tym opakowaniu jest jeszcze jeden pasek. Nie wiem, czy jest takiej samej długości, czy jest dłuższy, po prostu nawet nie sprawdzałam. Kolejną rzeczą, czyli to był sweter, zegarek. Kolejną rzeczą jest biżuteria. Biżuteria, proszę bardzo, to jest łańcuszek, taki trójkąt. To jest w kolorze różowego złota. I do tego kolczyki. Też takie. O, nie wiem, czy się... O, proszę bardzo. Dostałam także zestaw ręczników. To są dwa duże kąpielowe ręczniki. Jeden jest w takim kolorze brudnego różu, bym powiedziała, ten kolor. Nie wiem, czy to będzie oddawało na kamerze. A drugi jest szary. To dwa duże i dwa małe. I dwa małe. Ten szary mam już w użytku. Co jeszcze? Następną rzeczą są dwa takie śliczne kubeczki z reniferami świąteczne w pięknym pudełeczku. Tak są one. Następnie to może teraz będą ubrania. Jakaś taka bluzeczka. No jest taka beżowa, nie wiem, beżowa. I tutaj trochę ma bardziej odkryte plecy. I ją się wiąże. Ma wstążeczkę taką i to na plecach się ją wiąże. O, coś w tym stylu. Okej. Następnie takie cieplutkie skarpetki.
Oczywiście dwie pary. One mają tutaj, proszę bardzo. Taki polar. Kolejny to będzie piżama. Piżama jest z Marks and Spencer. To jest S-ka zapewne. Ósemka, dziesiątka, czyli no S-ka. Długa, z takimi kwiatuszkami jakby, listkami. To długie spodnie, dosyć w sumie szerokie mają nogawki. I bluzka też z długim rękawem, jest czarna. Zwykła po prostu. Z długim rękawem, coś tu mi się już... A jeszcze to nie było prane, także to pójdzie do prania. Coś mi się tam nakleiło już. Jeszcze dostałam taki szalik. O. Jups. Jups. To przyjechało z Polski do mnie. Z moimi rodzicami. Proszę. Dosyć duży jest taki, nie? O. Zobaczcie. Tak. Szalik i jeszcze dostałam kalendarz w takiej formie książki. To jest nieduży w sumie. Każdy dzień ma jakby całą jedna strona na jeden dzień. Nieduży, ale ładny w sumie. 2020. Od koleżanki dostałam zestaw takich kosmetyków. I teraz powiem Wam, co tutaj jest. Jest tak, peeling do twarzy. To jest woda różana i kokos. Odświeżający peeling do twarzy. Nawilżająca maseczka do twarzy też i taki tonik, mist, jak się mówi? Mist, tonik? Mgiełka, o. Mgiełka do twarzy tak samo. W takim metalowym pojemniku. No i to by było na tyle. No do tego wszystkiego. No ostatnie. No i ostatnie rzeczy to słodycze. Dużo cukierków. Będziemy jedli je jeszcze bardzo długo. To by było już wszystko. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam Was do subskrypcji i lajkowania, jeżeli Wam się podobało. I do zobaczenia w następnym filmiku. Bye!